Witajcie w nowym cyklu. Zabieramy Was tym razem w Beskid Niski. Dla nas to nowy, nieznany świat, przez który wielokrotnie przejeżdżaliśmy, lecz nigdy nie zajrzeliśmy tutaj z właściwą uwagą. Spędziliśmy kilkanaście tygodni zwiedzając ten region i choć wydawało nam się, że to wystarczający czas, to nic bardziej mylnego. Im więcej zobaczyliśmy, tym Beskid odkrywał przed nami kolejne karty, aż w końcu zabrakło nam czasu. Jeśli myślisz, że uda się dokonać eksploracji tego regionu w dwa, trzy tygodnie, czy nawet cały miesiąc, to musimy Cię zmartwić. Nie jest to możliwe. Dlatego jeśli interesują Cię szlaki wolne od turystycznego tłoku, piękne krajobrazy, darmowe miejsca biwakowe, gdzie możesz zaparkować swój samochód lub kampera oraz dobre jedzenie, to jesteś na właściwym kanale. Więc już teraz zapraszamy Cię, drogi widzu, na kolejną podróż po mało znanym klejnocie naszego kraju, jakim jest Beskid Niski. Nasza przygoda z Beskidem Niskim rozpoczyna się na bezpłatnym parkingu z możliwością biwakowania, tuż koło Jaślisk, miejscowości uznanej za jedną z najpiękniejszych w regionie. Parking w Szachtach oferuje możliwość bezpłatnego postoju i biwakowania zgodnie z regulaminem przez dwadzieścia cztery godziny. Na miejscu znajduje się wiata z murowanym grillem, toalety oraz obszerna przestrzeń parkingowa dla samochodów. Miejsce szczególnie przepiękne o zachodzie słońca, usytuowane szeroką ekspozycją w kierunku zachodnim. Z parkingu można bezpośrednio udać się na Polany Surowiczne oraz na interesujący szlak turystyczny otwarty w dwa tysiące dwunastym roku, który został wytyczony na podstawie dawnego szlaku kurierskiego, Jaga Kora. Jednakże ze względu na warunki pogodowe dziś zdecydujemy się na zwiedzanie pobliskich Jaślisk. Szlak Jaga Kora odwiedzimy jeszcze przy okazji zdobywania korony Beskidu Niskiego. I jedziemy teraz do Jaślisk.
Fajna miejscówka, kuźwa, żeby sobie tu na noc zatrzymać, to jest naprawdę super sprawa.
Fajnie, no. Podoba mi się.
Jest jedna, tu jest zaraz druga. Tylko że ta taka cała na górce jest, nie? Leci z górki, nie?
No, przy drodze.
I przy samej drodze jest.
No i przy drodze. No i dużo mniejsza. Wola wyżna. Szpileczki.
Wydarzenie, niedziela na wsi, tutaj to wydarzenie, nie?
O, tu jakieś drewniane coś. Tu też.
Aha, jesteśmy w Jaśliskach. Idziemy pozwiedzać tutaj teraz troszkę. Miejscowość słynie z drewnianej zabudowy i z wielu filmów, które tutaj były nagrywane. Sama miejscowość pochodzi z czternastego wieku. Założył ją, czy dał, pozwolił założyć ją Kazimierz Wielki. Jaśliska obecnie funkcjonują jako wieś, jednak w przeszłości pełniły rolę miasta, będąc ważnym ośrodkiem w regionie. Położone malowniczo nad rzeką Jaśółką i ujściem potoku Bełcza, otoczone cieniem górującego kamienia, mają bogatą historię. Lokacja Jaślisk sięga czasów Kazimierza Wielkiego, który nadał jej status miasta w tysiąc trzysta sześćdziesiątym szóstym roku.
A tu mamy pięknego koteczka, który jest na polowaniu. Nie, kotuś? Co tam, kotek? Popatrz, ładnie bardzo.
Funkcjonując jako miasteczko przygraniczne, Jaśliska odgrywały rolę obronną, pilnując traktu handlowego z Węgier. Lokowane przez Kazimierza Wielkiego w tysiąc trzysta sześćdziesiątym piątym roku, początkowo nosiły nazwę Hohenstadt, czyli Wysokie Miasto. Rozwijały się dzięki handlowi, otrzymując przywileje na przechowywanie wina, co było intratnym interesem w tamtych czasach. Transport wina z Węgier do Polski musiał przechodzić przez Jaśliska.
Hejka, witamy w Jaśliskach. Zapraszamy do malowniczej wsi mega historycznej.
Tutaj mamy dom jednego z polskich awiatorów, Hausnera. W pobliżu Jaślisk funkcjonował również nielegalny szlak przerzutu alkoholu, nazywany później spirytusowym. Historia Jaślisk to nie tylko opowieść o biznesie, ale także o tragediach, takich jak napaść wojsk węgierskich w tysiąc czterysta siedemdziesiątym czwartym roku, czy obrona przed atakiem Rakoczego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku. Beskid Niski, gdzie leżą Jaśliska, to obszar obfitujący w historię wojen i najazdów porównywalny z polami Sommy czy Verdun. Dziś Jaśliska prezentują się jako cicho, spokojna wieś, zachowując swój urok dzięki pięknej drewnianej architekturze. Jaśliska możemy również zobaczyć w filmach, takich jak Boże Ciało czy Wino Truskawkowe i wielu innych produkcjach, które przyczyniły się do ich kulturalnego wizerunku. Będąc w Jaśliskach, warto wybrać się na ścieżkę historyczną pod nazwą Na Węgierskim Trakcie, która odsłoni nam w pełnej krasie piękno i senność prowincjonalnej wioski. Ale czy Jaśliska to wymarzona destynacja na wakacje? No właśnie. Jaśliska, piękna wioska, pełna historii. Dwa sklepy, dwie knajpy. I w zasadzie między Bogiem a prawdą to jest tych domków tutaj kilka drewnianych. Można przyjechać, zobaczyć, nie?
Tak.
Ale tak, żeby tutaj spędzić dłużej niż jeden dzień, to chyba myślę, że, że nie warto. Najbardziej popularna chyba jest ta miejscowość z filmów, które tu były nagrywane. Tych filmów tutaj kilka było nagrywanych. Może tutaj zdjęcia do tych filmów zobaczyć na ścianach głównego budynku w centralnej części Jaślisk, mieszczącego się na parkingu. Parking spory, cisza, spokój. Jakby tu ludzi w ogóle nie było, jakby w ogóle ludzie nie mieszkali.